Spotkał katar Katarzynę. Hapsik! Katarzyna pod pierzynę. Hapsik! Sprowadzono wnet doktora. Hapsik! Pani jest na katar chora. Hapsik! Terpentyną grzbiet jej natarł. Hapsik! I po chwili sam miał katar. Hapsik! Poszedł doktor do rejenta. Hapsik! A to właśnie były święta. Hapsik! Stoi flaków pełna micha. Hapsik! Ła. A już rejent w michę kicha. Hapsik! Od rejenta poszło dalej. Hapsik! Bo się goście pokichali. Hapsik! Od tych gości znów i goście. Hapsik, hapsik, hapsik! Aż dudniło jak na moście. O, hapsik! Przed godziną jedenastą hapsik! Już kichało całe miasto. Aż zabrakło terpentyny. Hapsik! Z winy jednej Katarzyny. Hapsika!